Cześć, witam serdecznie, z tej strony Justyna Lucja Bień. Słuchajcie, dzisiaj chciałam troszeczkę powiedzieć na temat pewnego narzekania, które często słyszę od fotografów. Ja nie mam klientów, cały czas nie jestem w stanie zdobyć klienta, nie mam tych sesji tyle, ile bym chciał, nie jestem w stanie po prostu zarobić na życie, więc nie mogę tego robić na przykład non-stop, albo robię to non-stop, ale no, cały czas coś mi przeszkadza, nie mam czasu, bla, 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 bla. No właśnie, problemem w tym jest to, co Ty często robisz z klientem, jaki Ty masz kontakt z tym klientem. Czyli po pierwsze, jak często oddzwaniasz na telefon, który do Ciebie dzwonił? Jak często sprawdzasz na swoim Facebooku, na Messengerze, czy odpisałeś na wszystkie wiadomości? Czy odpisałeś na wszystkie wiadomości? Może po prostu zostawiasz je czasem, bo jesteś taki zajęty retuszem, zajęty wszystkim, zajęty organizacją sesji, że nie jesteś w stanie tego zrobić. Jak często wracasz do tych klientów, do zapytań, do rzeczy, o które ludzie się dopytują, są zainteresowani, może jak przebiega sesja, jak to wszystko wygląda. I czasem po prostu pomijasz te wiadomości, pomijasz maile, nie zaglądasz tam. Nagle się okazuje, że ja powiem na swoim przykładzie, kiedyś dawno temu też miałam tak, że narzekałam, że nie mam klientów, nie mam klientów, nie mam klientów. <laughs> No i któregoś razu mój własny wizażysta mówi, ty, no ale jak nie masz klientów? Przecież ty masz tyle zapytań. I tak wchodzi na moją pocztę, to moją udostępniłam i mówi, ty, no przecież miałeś chyba 15 nieodpowiedzianych wiadomości, które po prostu już dawno temu są przedawnione i nic nie zostało z nimi zrobione. No i rzeczywiście zaczęłam odpowiadać na każde jedno pytanie, na każdy jeden e-mail. Okazuje się, że tych klientów zaczęło przybywać. Coraz więcej, coraz więcej. Dbasz o tego człowieka, który do Ciebie pisze. To jest ktoś dla Ciebie, kto bez, wiesz, no Ty bez takiego klienta nie możesz istnieć. No jakby robisz zdjęcia, które są usługą dla klienta, więc jeżeli klienta zlejesz, klientowi nie odpowiesz, to klient nie dość, że do Ciebie nie wróci, to jeszcze powie, że jesteś osobą, która nie odpowiada, jest nieterminowa, jest olewa, nie wiem, może nosi nos do góry i tyle. Odpowiadaj na każdy jeden telefon. Odpisuj na wszystkie wiadomości na Messengerze, czy to prywatnie, czy to na fanpage'u. Wszelkie zapytania, które masz, czy ludzie po prostu pytają się zainteresowani, czy nawet znajomi twoi zainteresowani sesjami zdjęciowymi pytają się, co tam robisz, jak tam robisz. To często jest zapytanie o to, czy ja mogę zrobić sobie u Ciebie zdjęcia. Tylko ci ludzie często potrzebują tego, żebyś to Ty ich zachęcił, żebyś to Ty im dał więcej informacji, to Ty ich lekko pchnął ku temu, żeby mogli zrobić dla siebie coś więcej.
Tyle na ten temat. <laughs> Wystarczy troszeczkę się zaangażować, więcej czasu na to poświęcić i rzeczywiście dać możliwość ludziom poznania Ciebie i poznania Twojej usługi, zobaczenia, co robisz i jak to robisz. Jak na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ta porada Ci się przyda. Uwierz mi, o wiele, wiele więcej sesji zdjęciowych będzie na Ciebie czekało, jeśli to zrobisz. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz. Justyna Łucja-Bień. Hej!